Po raz pierwszy w historii obiektu jego dach i kopuła przejdą remont i renowację. Miejski Dom Kultury w Zgorzelcu wielokrotnie odnawiano i zabezpieczano, ale pierwszy raz od ponad 100 lat ekipa fachowców weźmie się za dach.
Kopuła jest przepiękna, jest bardzo pięknie ozdobiona różnego rodzaju rzeźbami, które po prostu nie jest człowiek tutaj z dołu zobaczyć, bo to wszystko widać, jak dopiero rozłożyliśmy rusztowania, podeszliśmy do tego i naocznie można było to widzieć. Co z naszych prac? Z naszych pracy jest po prostu remont tej kopuły, czyli na pewno na podstawie programu konserwatorskiego, który też będzie zatwierdzony przez konserwatora zabytków, mamy po prostu tą kopułę doprowadzić do stanu takiego, żeby po prostu przetrwała następne lata. Czyli rekonstrukcja wszystkich zniszczonych ozdób, tych z miedzi, bo kopuła cała jest w miedzi, tak? Wymiana popękanych szyb, doszczelnienie tego wszystkiego, naprawa wszystkich, tak jak tutaj widać, tych rzeźb narożnych, wymycie, odtworzenie brakujących elementów i tyle, tak? Co do kopuły. Później następnym etapem, poza oczywiście elewacją, będzie wykonanie nowych świetlików. Świetliki to są powierzchnie na dach, które doświetlają wnętrze Miejskiego Domu Kultury.
Trudno uwierzyć, ale zdaniem fachowców to nie oni pierwsi byli tymi, którzy zaglądali do dekarskich elementów.
Jeżeli już coś miało być odkryte, to już o wiele wcześniej, to już ktoś sobie po prostu przywłaszczył albo zabrał. Tutaj tak samo jak na tej figurze, z tyłu pod nią jest taka kula i tam prawdopodobnie ktoś już szukał, bo rzeczywiście po wejściu na dach stwierdziliśmy z tyłu na kuli, że jest po prostu dorobiona, no po prostu jest, już ktoś tam szukał, czy ktoś tam czegoś przypadkowo w tej kuli na pamiątkę nie zostawił. Na kopule nic takiego nie odkryliśmy, poza bardzo dużą ilością odchodów gołębi. <laughs> Po prostu tam na samym szczycie sobie zrobiły legowisko i tam była masakra. Wszystko zostało oczyszczone, wyciągnięte, zabezpieczone, żeby te gołębie tam nie wchodziły, bo po prostu gołębie na tej kopule zrobiły największe spustoszenie. Tak samo jak są narożne tutaj takie na kopule lwy, to one tam powchodziły, powyginały blachę.
Oprócz dachu w remoncie jest także elewacja.
Aktualnie siedzimy, że tak powiem, na elewacji, czyli jednej i drugiej, która jest w naszym zakresie. Odbywają się prace restauratorskie, renowacyjne całych dwóch elewacji, czyli tutaj tej od strony amfiteatru i od strony tylnej. Prace polegały na wykonaniu renowacji tynków istniejących.
Ze względu na to, że to jest obiekt zabytkowy wpisany do rejestru zabytków, prace są pod ścisłą kontrolą konserwatora zabytków delegatury z Jeleniej Góry. Wszystko tutaj na bieżąco jest z konserwatorem uzgadniane i w tej chwili właśnie odtwarzamy istniejące tynki do stanu takiego, do stanu użyteczności takiej normalnej, prawda, bo tynki były bardzo, bardzo zniszczone, tutaj od wielu lat nie było nic przy tym robione. Tynki są w tej chwili, zostały zagruntowane gruntem krzemianowym, który wzmocnił je aż do samej cegły, a następnie teraz są wypełniane ubytki i następnie później będzie wszystko ładnie wygładzone i później położona farba. Tutaj w sumie mamy 4 elewacje, w naszym zakresie są tylko 2.
Cały remont potrwa jeszcze około rok, to nie lada wyzwanie dla ekipy remontowej, a wszystko pod czujnym okiem konserwatora zabytków.
Jest trudny obiekt, dużo, w szczególności kopuła, rusztowanie na kopule, bardzo duże wyzwanie. Później same prace konserwatorskie, zachowanie reżimu technologicznego, każdy element musi po kolei wszystko współgrać, tu muszą być odpowiednie czasookresy i no tutaj musimy tak dopracować to wszystko, żeby to pasowało i żeby to później służyło na następne wielolecie.
Remont Domu Kultury trwa bez zakłóceń. Pozyskaliśmy trochę dodatkowych pieniędzy, więc takie rzeczy, które wyszły w trakcie robót, będziemy mogli zrealizować dodatkowo, co mnie cieszy, bo tam stan dachu szczególnie jest, delikatnie mówiąc, trudny w tej chwili. Dobrze, że ten remont się zaczął, bo byśmy mieli więcej kłopotów z roku na rok, więc te pozyskane środki bardzo nam się przydadzą. Rozmawiamy w tej chwili już jako władze miasta bardziej na temat kontynuowania, bo tam zostały jeszcze rzeźby, została nam elewacja częściowo, więc my już na ten temat bardziej rozmawiamy, bo to, co jest w tej chwili w realizacji, to jest, mamy na to pieniądze i się toczy, natomiast no, już jesteśmy krok dalej, szukamy pieniędzy na pozostałą część, rozmawiamy z fundacjami, szukamy pieniędzy. Mam nadzieję, że się uda finansowanie znaleźć, wtedy będziemy mogli zakończyć remont ostatniej części, która nam została, czyli właśnie tych płaskorzeźb i części elewacji, i będziemy mogli powiedzieć, że Dom Kultury jest całościowo wyremontowany i na jakiś czas wyjść z tego obiektu i zająć się innymi.
Prace na budynku rozpoczęły się w maju. Całkowity koszt wyniesie około 4 miliony złotych, z czego około 2 miliony pokryje dotacja przyznana przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach programu współpracy Interreg Polska Saksonia 2014-2020.